Dzień dobry, w czwartek. Właśnie zdzieramy kamienie. Oczywiście mam pomocnika. Nawet powiedziawszy, powiedziałabym, że dwóch pomocników mam. Tylko że jeden pracuje, a drugi, a drugi siedzi na kamieniu. I nie wiem, co robi. W sumie chyba liście suche z drzewa zbiera. Także dzień dobry. Powiem wam, że nawet padało trochę, także trochę zdarłam sama. Ale z-, zaczęło padać, więc później pojechałam do szkoły, oczywiście po dzieciaczki. Teraz mamy już popołudnie, takie nawet dość późne i od nowa zdzieramy kamienie, bo trzeba wykorzystać czas, póki nie pada deszcz. I hejka, witajcie w piątek. Piątek weekendu, początek. Yy, I co? Wczoraj powiem wam szczerze, że mało się do was odzywałam, bo wczoraj zajęłam się zrywaniem kamieni. Tak wam powiem. Tutaj sobie wiecie, co robię? Składam ten mój statyw do telefonu, co sobie tutaj stoi. Także trzeba go złożyć, bo nagrywałam wam haul zakupowy z Biedry. E, dobra, także to sobie go położę na razie. Także haul zakupowy z Biedry prezentuje się tak, jest już nagrany. E, nic specjalnego nie ma. Wszystko to, co jest potrzebne oczywiście do domu, do jedzenia. E, co ja miałam wam mówić? A, o tych kamieniach. Także wczoraj e, Julcia by się przywitała.
Hejka.
Julcia dzisiaj w ogóle była na wycieczce u nas tutaj na zamku w Krupem. W Krupem, bo to odmienia się to Krupem. W Krupem, na zamku w Krupem. I była w muzeum. Julcia, w jakim muzeum byłaś?
Krasnostawski.
W Muzeum Krasnostawskim była. Do tego zamku w Krupem może się wybierzemy kiedyś, bo powiem wam, że tam jest bardzo ładnie. Ale mogę wam właśnie tutaj przeczytać, bo sobie oczywiście znalazłam w historii, żeby tutaj czegoś nie pomieszać. I to mam tylko wspomnę, że początkowo istniał tu niewielki dwór obronny Krupskich. Jerzy Krupski w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim, w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku założył zamek w Krupem. W drugiej połowie szesnastego wieku właścicielami zamku została rodzina Orzechowskich.
Dobra, także to tyle, a jakbyście chcieli, to może właśnie kiedyś się wybierzemy właśnie na zamek w Krupym, no to wtedy może więcej bym coś Wam opowiedziała, no a na chwilę obecną tyle. Eee, I co jeszcze? Hol to już Wam pokazałam, a miałam Wam powiedzieć o tych kamieniach, także wczoraj się właśnie do Was praktycznie nic nie odezwałam, bo wczoraj wzięłam się za to zrywanie kamieni, tutaj co Wam mówiłam, wzdłuż alejki. E, trochę powiem Wam, że pozrywałam. Oczywiście pomogła mi Julcia, bo to też Wam tam chwileczkę nagrałam, więc tam też Wam wrzucę tą moją pomocniczę, pomocnicę i drugiego pomocnika, który oczywiście nic nie pomagał, nad jednym palcem nie tknął. E, ale to już wiecie, e, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ale to już mniejsza z tymi moimi pomocnikami. A dzisiaj niestety jest przerwa, bo pada deszcz i nie można zrobić nic. Nie wiem właśnie, czy to już przestało padać, czy nie.
Jak ja doszłam, to padało.
Także to to. I, a w ogóle dzisiaj to na godzinę szesnastą, która teraz mamy godzinę pół do drugiej. Także dzisiaj na godzinę szesnastą jedziemy z Mateuszem oczywiście do okulisty. I oczywiście pani okulistka przypomniała mi wczoraj, bo to, że we wrześniu, to wiedziałam, że we wrześniu, ale że mm, akurat dzisiaj to tego już nie pamiętałam. Tak, miałam sobie założyć taki, wiecie, kalendarz, nawet mam kalendarz założony, chyba nawet na stole leży, ale oczywiście przecież, przecież do tego kalendarza nic się samemu nie wpisuje, tylko trzeba wszystko wpisać, a ja to tak, wiecie, sobie wpisuję i nie wpisuję. Dobra. Także to to.
To do lodówki?
E, do lodówki, no. E, i, I co jeszcze miałam Wam powiedzieć? A no i wczoraj tak do godziny gdzieś siedemnastej zrywałam te kamienie, bo wczoraj też zaczął padać deszcz, więc też była przerwa z pracą. A potem właśnie przyszłam, to byłam taka połamana, że po prostu nie wiem, jakby mnie kto ten krzyż i, i, i plecy położył właśnie, przełamał na pół, tak się czułam. Dzisiaj rano też każdy jeden mięsień czułam właśnie po tym dźwiganiu tych kamieni. Dobra, nie będę tutaj Wam już smęcić, mniej więcej Wam powiedziałam, co robiłam oczywiście wczoraj. A dzisiaj to tak jak widzicie, byłam na zakupach i, i nastawiłam sobie pralkę, bo to też właśnie pralka poszła w ruch, także można już od nowa wieszać i e, o, wyłączyłam sobie, zamiast sobie przykręcić, to sobie wyłączyłam. E, oczywiście można już od nowa e, wieszać, a potem znowu prasować i takie to jest właśnie, jak to, proza życia. E, A, co jeszcze sobie zrobiłam? Umyłam sobie tutaj te okna w kuchni, Jedno tu i drugie tu sobie umyłam, bo no już były takie bardzo przez te meszki, przez te takie inne, wiecie, brudne, także, także to sobie przetarłam, nie tam jakoś, wiecie, perfekcyjnie, ale no, żeby po prostu no, ładnie wyglądały. Nawet tutaj jak dla Was nagrywam, to żeby właśnie wstydu nie było, że mam brudne okna. Także to jeszcze zrobiłam sobie przed południem. No i wiadomo, w pół do dwunastej za dziesięć było, jak zabrałam Mateusz, y, Antośka ze szkoły. A Julcia właśnie, że była na tej wycieczce, no to przyszła sobie na piechotę, bo w sumie to nie wiedziałam, o której ona wróci z tej szkoły. To znaczy, o której wróci z tej wycieczki. Jakbym wiedziała, że jest jeszcze na języku polskim, no to bym po oboje pojechała oczywiście na wpół do pierwszej. E, dobra, bo teraz trzeba skupić się na tym obiedzie, e, zjeść ten obiad. Oczywiście jeszcze gołąbki dzisiaj będziemy jeść, a ja tak się zastanawiam, że chyba sobie zagrzeję tego bigosu. Także to pozjadamy i e, uciekamy na ten angielski. E, Jezu, na jaki angielski? Do okulisty, nie na angielski. Do okulisty.
Falling, close your eyes. Always seem to sort it out. Past four years come pouring out slowly from a styrofoam cup. You can't keep talking long enough, and words just don't seem strong enough.
Patrzcie, jak się jeszcze pięknie utrzymuje u nas w parku w Krasnymstawie kwiatki. Ja takich pięknych nigdy nie umiałam wyhodować. A tutaj właśnie jeszcze stoją. Pada deszcz, liście się coraz bardziej zmieniają, kasztany spadają. Także to już się odwraca. O, zakapturzona, bo deszcz pada. I właśnie jesteśmy już po badaniu. I teraz idziemy do Lidla, a później jeszcze podjedziemy, do, zobaczymy do Pepco i wracamy do domu. Okej, dobra, bo deszcz pada i źle tak, wiecie, z telefonem iść w deszczu, bo będę miała zaraz wszystko mokre. Ale u pani doktor wszystko ok. Oczywiście zapisała nas na kolejną wizytę na grudzień. Także ochodzimy się tylko właśnie po okulistach. Dobra, ale żeby wszystko z oczami było ok, bo wiecie, żyć w ciemnościach to też na nic. E, witajcie ponownie. Powiem Wam, że znowu nie włączyłam kamery. Ja nie wiem, co ja mam właśnie ostatnio, że nie włączam tej kamery. Dobra, także witam się z Wami już z domu, bo właśnie wróciliśmy do domu z miasta od okulisty. E, zaraz Wam oczywiście opowiem coś nie coś, jak to było. E, haul z Lidla nagrany. E, tak, taki ma mini haul, bo się spodziewałam, powiem Wam szczerze, że trochę meczek czerwonych, bo myślałam właśnie, że będą przygotowane już na jutrzejszy dzień, ale może one są dopiero metkowane, tak wiecie, późno wieczorem, a późno wieczorem to już tam nie jadę, nie mam po co. No ale No ale coś tam kupiłam, nie? W sumie to pojechałam tylko za tym, poszłam właśnie za metkami czerwonymi zobaczyć i potem ser żółty. Bo niby miał być tańszy, tylko ja myślałam, że będzie tańszy ten większe, większe porcje, a to były te mniejsze porcje sto pięćdziesięciogramowe. Dobra. Potem pojechałam jeszcze do Pepco, bo wczoraj wieczorem obejrzałam sobie jeszcze, jak już w łóżku leżałam, bo sobie wczoraj powiem Wam, to już minutę z Wami tutaj pogadam jeszcze. Miałam zrobić sobie herbatę, to sobie chociaż wody naleję może jedną ręką i będę do Was mówić, bo trzeba, wiecie, o i szafka znowu otwarta standardowo, bo trzeba, wiecie co, e, kolację z jakąś dzieciaczką zrobić, nie wiem jaką, no chyba że coś babci zjedli. To jak jadły dzieciaczki, jadły, jedli u babci, no to wiecie, mam problem z, z głowy, o, o, zostaje tylko Mateusz, żeby go nakarmić i tyle.
Jedliśmy, właśnie jedliśmy.
E, no. E, I włączę czajnik i już idziemy stąd. I obejrzałam sobie tą Olę i powiem Wam, że nawet fajne takie rzeczy pokazywała ta nasza Ola u siebie w Pepco. I nawet jej powiedziałam, że ciekawe właśnie, czy u nas y, coś takiego będzie też dostępne. Y, nie wiem, czy nie za jasno, ale może dobre światło jest, bo wiecie, żeby nie było znowu za ciemno. A to Julcia zamykała drzwi tylko do sieni. E, także obejrzałam sobie właśnie Olę, albo poczekajcie, niech ta woda się zagotuje, będzie lepiej. O, patrzcie, jak, y, jak leje deszcz u nas, cała mokra jestem, bo byłam na siku oczywiście, a teraz będę szaleć i będę się suszyć. Także tak leje. Tak leje i jestem po prostu jakbym spod prysznica jakiegoś wyszła, zmokła kura. Meluśka, Meluśka wytrzeszczu. Co tak ziejesz? Tak źle było na dworze teraz? Okej, woda się zagotowała. Julcia pójdzie zrobić mamuni herbatę, prawda Julcia?
Nie mam wyjścia, nie.
No jak nie masz wyjścia, to dobry uczynek zrobisz, jak zrobisz mamuni herbatę. I o czym to ja do Was mówiłam, bo już znowu zapomniałam. A, no tak, o tym właśnie mówiłam do Was właśnie, że oglądałam, podróżuję i filmuję, czyli Olę. I Ola właśnie wczoraj miała ten przegląd Pepco. I nawet do niej napisałam, czy ciekawe, czy u nas będzie ten sam asortyment. No i zgadnijcie oczywiście, że nie.
A byłaś Pepco?
Mm. Byłam.
A nie, nie było bidonów.
Nie. Yy, tak, także Ola pokazywała właśnie i te stojaki na papier toaletowy, powiem Wam, one tutaj były po dwadzieścia złotych, z czego co ja widziałam u Oli, ale oczywiście ich nie było.
Mm, z takich nowości to tą um, bluzkę, um, co pokazywała Aga, to też nie było tej bluzki, tej takiej, wiecie, dłuższej, zakrywającej pupę, która by się nadawała też i na mnie. To też nie było. Było tylko parę tych takich kurtek, jakichś takich futerkowych, ale te kurtki futerkowe to jakieś takie, nie wiem, nie bardzo. Poza tym ja nie lubię takich kurtek futerkowych, bo ja wtedy wyglądam, wiecie, jak taka kuleczka, piłeczka tocząca się po ziemi, to już całkiem, wiecie. Nie, nienawidzę takich właśnie kurtek, nigdy nie lubiałam. Moja mama, pamiętam, miała taką granatową, bo kiedyś były takie modne właśnie takie kurtki futer-, futerkowe i moja mama miała właśnie taką granatową i ja strasznie nie lubiłam, strasznie nie lubiałam, jak ona chodziła w tym swoim futrze. No, to po prostu była tragedia dla mnie. Ono było w takim coś kolorze jak to, ten mój sweterek. To taki coś kolor albo taki bardziej taki granatowy, to nie cierpiałam tej kurtki po prostu, a teraz widzę, że znowu do mody wraca takie właśnie kurtka, taka właśnie tych, ym, takich kurtek futrzanych. Także to to jest nie na mnie, nie dla mnie. Dziękuję bardzo, córeczko, za herbatkę.
Proszę bardzo.
Zielona czy biała?
Zielona.
No dobra, trudno. Bo po zielonej spać prawdopodobnie nie można.
To później ci zrobię białą, to weź.
No to i tak już jest późna godzina.
A nie daj wody!
No, dobra. Yy, zaraz się zaparzę, trochę przestygnie, to się jej napijemy oczywiście. To znaczy ja się napiję razem z wami, o tak, gadając do was. Mm. To to było. Yy, a dzisiaj jeszcze rano obejrzałam Paulinę. To znaczy zaczęłam i nie skończyłam. Yy, bo wpadł mąż i powiedział albo jedziesz, albo nie jedziesz. No i nie było wyjścia, bo trzeba było, wiecie, siadać w samochód i jechać, jak się chciało jechać po to masło. A przecież nie będziemy jechać na dwa samochody do miasta, jak on miał sprawę, no i ja przy okazji za, po to masło się zabrałam, także trzeba było przerwać Paulinę i posadzić cztery litery w samochód i pojechać po to masło. Także to, a ona właśnie pokazywała takie mm, sweter właśnie taki fajny dla Julki, z tego działu młodzieżowego niby. Będzie dzisiaj taki vlog przegadany trochę. I nie wiem, ile za, za niego dała. W sumie to nawet taki niebrzydki był też ten, ym, tak, tak był sweter golf czy coś takiego. To Izunia będzie wiedziała, jaki golf, bo Izunia chyba też oglądała właśnie Paulinę. Y, oczywiście Izunię pozdrawiam. E, bardzo serdecznie pozdrawiam Izunię. Ona jest pod każdym moim filmikiem. E, zawsze, codziennie jest. E, dobra, ale to już wiecie. Mniejsza z tym.
To, to i taką jeszcze bluzę krótką pokazywała, ale to ta bluza to już nie na mnie by była, ale by była na Julkę, a ten sweter był fajny właśnie, to nawet jakby był rozmiar taki, wiecie, sto sześćdziesiąt cztery, to yy, byłby na mnie, o, tak wam miałam wam powiedzieć, dobra, ale oczywiście nic z tego nie było w tym Pepco, w Pepco nic nie kupiłam, jak weszłam, tak wyszłam, także powiem wam szczerze, że u nas do Pepco w Krasnymstawie to nie ma po co jechać od razu, trzeba jechać do Pepco Chełm.
By, by,
To tam wtedy może by się coś kupiło, a tutaj to lepiej nie, nawet nie zaglądać. To, to sobie nawet już tak w sklepie powiedziałam, że lepiej tutaj nie zaglądać do tego Pepco naszego. I stamtąd nic nie kupiłam, a w Kiku kupiłam tylko takie te przysmaki dla Melki, ale to już
też nie było bidonu.
też nie było bidonów. Julcia, będą. Tutaj ktoś pisał, że w Decathlonie są fajne jakieś butelki termiczne. To trzeba by było pojechać do Decathlonu i tam zobaczyć butelki termiczne.
Okej.
No. To ktoś właśnie polecał butelki termiczne z Decathlonu. Nawet dwie osoby, pan i pani, ale nie pamiętam ników. I oczywiście pania, pana i panią też serdecznie pozdrawiam. No i dziękuję oczywiście za polecajkę tych bidonów z Decathlonu, bo to wiem, że jakoś dwa komentarze, jeden, jeden pod drugim był. To znaczy chyba pani pierwsza się odezwała, a pan jej odpowiedział. Dobra, także to tak było. I w Kiku wzięłam tylko te jakieś tam przysmaki dla Melki i tyle. I weszliśmy z Mateuszem z niczym właśnie i najlepiej to powiem Wam szczerze, że do tej panoramy to nie jeździć, tylko od razu jechać właśnie, jak chce się coś z Pepco, to albo na Zamość, bo w Zamościu może być jeszcze większy wybór, a jak nie, to tutaj właśnie do Chełma. Nie wiem, czy u Was te muchy też wchodzą dziurką od klucza, bo to chyba prawda jest właśnie, że te muchy wchodzą dziurką od klucza, bo u nas teraz, o jak się zrobiło tak zimno, to jest po prostu zatrzęsienie. No, no nie wiem, co ja mam zrobić z tymi muchami. Nigdy nie było, całe lato były okna pootwierane, much nie było. A teraz właśnie, jak jest tak zimno się zrobiło teraz i ten deszcz, to po prostu wle- lezą dziurką od klucza. To to, a u okulisty to miał dzisiaj mieć pole widzenia, ale że było robione, pani doktor powiedziała niedawno, bo chyba w maju, to stwierdziła, że dzisiaj robić nie będzie tego pola widzenia, tylko zrobi je w grudniu. Także zapisaliśmy się właśnie, tak jak Wam mówiłam wcześniej, na dworze na grudzień. To to. A dzisiaj miał takie badanie, powiem Wam, jakieś takie naciśnienie, ale nie taką, taką tą maszyną, co przykłada, tak wiecie, i robi pfu. To nie taką, tylko właśnie to była taka inna maszyna. Znieczuliła mu oczy kropelkami, żeby nic nie czuł. Wzięła później taki długopis, no coś takiego jak długopis i właśnie tym długopisem coś tam mu mazała po tych oczach i dziewięć jakichś takich, wiecie, nie wiem, czy to uderzeń miało być, czy coś, ale powiedziała, że jest wszystko ok i dopiero przyjść w grudniu na pole widzenia.
Także to jest w takim telegraficznym skrócie, jak to było. Gadam tutaj do Was już dziesięć minut, prawie jedenaście nawet. Powiem Wam, że nie wiem, co to wyjdzie z tego mojego ściągania kamieni i zbierania darni, bo powiem Wam, że teraz to naprawdę leje deszcz i nie wiem, jak to jutro wyjdzie. Ale jak nie pościągam... Mm, i teraz moje siostrzyczki się z czegoś śmieją, nie wiem z czego, ale to później poczytam i zobaczę. Mm, a moje siostrzyczki też oczywiście serdecznie pozdrawiam. To nie tak jest, że moje siostrzyczki nie pozdrawiam. E, dobra, także nie wiem właśnie, co wyjdzie z tego ściągania darni, a jak nie wyjdzie teraz przez weekend, e, to e, ma być niby już pogoda od poniedziałku, wtorku, no ma być tak, wiecie, ma być niby słonecznie, ale chłodno, no to wtedy mam nadzieję, że uda mi się to zrobić, co mam zaplanowane na ogrodzie. E, dobra. Mm, teraz trzeba tak dać jakąś kolację Mateuszowi, bo dzieciaki niby jedli u babci, jedli, jadły, nie wiem jak to powiedzieć, zaraz znowu będzie mi ktoś poprawiał, ale to już mniejsza z tym poprawianiem. E, Mateuszowi kolację i, i chciałabym, żeby Antek chociaż parę stron przeczytał tej nowej książki. Także na razie tyle i do zobaczenia, myślę jeszcze do potem. I przychodzę tutaj do Was jeszcze dosłownie na sekundę, bo jestem właśnie, tak jak widzieliście, może w trakcie składania e, ostatniego vloga i muszę Wam powiedzieć, że przeczytałam tą książkę e, autora Erika Emanuela Schmidta, Oskar i Pani Róża. I powiem Wam, że a do przeczytania tej książki w sumie to może nie bardzo nakłoniła, ale co właśnie tak zainteresowała mnie jedna z moich widzek, bodajże o imieniu Amelia. Tak mi się wydaje, ale już dokładnie nie pamiętam, ale jeżeli będzie oglądała oczywiście tego mojego vloga, to będzie wiedziała, o co chodzi. Oczywiście ją serdecznie pozdrawiam, bo napisała właśnie, że coś takiego, że ta książka właśnie jest bardzo wrażliwa i że bardzo przy niej płakała. Coś takiego było. No więc ja postanowiłam, że też ją przeczytam z ciekawości właśnie, o co chodzi. Więc muszę Wam powiedzieć, że książka jest naprawdę mega wzruszająca i myślę, że każdy, kto jeszcze jej nie czytał, to możecie sobie oczywiście zastopować i przeczytać, yy, o co mniej więcej chodzi, jeżeli jeszcze tej książki nie znacie. Więc myślę, że każdy, kto jeszcze nie czytał tej książki, powinien ją przeczytać. Jest to opowieść o dziesięcioletnim chłopcu, który niestety, ale umiera na raka yy, ostrej białaczki. Oczywiście, z czego to ja dokładnie pamiętam. Na pewno umiera na raka.
I ma tylko dziesięć lat i w ciągu tych paru dni, bo liczy dni swojego tak jakby do setki, od dziewiętnastego grudnia do ostatniego grudnia i właśnie tego ostatniego grudnia umiera, a te mm, tak jakby każdy dzień to było kolejnych bodajże pięć lat. Tak jak na przykład u nas to się liczy właśnie, nie wiem czy wiecie o tym, że od dziewiętnastego grudnia do trzydziestego grudnia liczy się właśnie, że dziewiętnasty to jest styczeń, potem jest i tak dalej, i tak dalej i to jest każdy miesiąc właśnie liczony od bodajże od dziewiętnastego grudnia do końca miesiąca, to jest każdy nowy dzień, nowy miesiąc kolejnego roku i tak się sprawdza właśnie no pogodę, że jak będzie padał śnieg w styczniu, no to wiadomo, nie? I tak dalej, i tak dalej. Znaczy jak będzie padało dziewiętnastego grudnia, to będzie niby, że ten śnieg w styczniu padał. I tak dalej, i tak dalej, a właśnie u niego jest tak, że każdy dzień to jest chyba te pięć lat kolejne. Ale powiem Wam, że ja tak płakałam podczas tej książki, że po prostu no, nie mogłam powstrzymać się i dosłownie beczałam jak bubr, muszę Wam powiedzieć. Także jeżeli będziecie czytać tą książkę, to yy, radzę wziąć sobie yy, pudełko chusteczek od razu, jeżeli jesteście takimi, takimi samymi wrażliwcami jak i ja. Nie będę Wam to oczywiście wszystkiego opowiadać, jak i co, yy, no bo jednak warto po pierwsze przeczytać tą książkę, a po drugie nie chcę się po raz drugi rozkleić. Bo naprawdę, naprawdę byłam bardzo, bardzo, ale mm, wstrząśnięta tym właśnie, co tutaj przeczytałam i naprawdę z ręką na sercu muszę Wam to powiedzieć, że płakałam jak bubr. Okej, także to było na zakończenie tego mojego ostatniego vloga piątkowego. Oczywiście, jeżeli będzie się Wam podobać taka bardziej pogadanka moja, aniżeli vlog, to proszę serdecznie o tego yy, kciuka w górę, tu jesteście. A jeżeli jeszcze właśnie nas nie subskrybujecie, to o subskrypcję kanału i o wciśnięcie dzwoneczka. A dzisiaj właśnie żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dnia albo wieczoru i do zobaczenia w kolejnym odcinku.